Dzisiaj trochę o genialnym zachowaniu, które prawie zawsze działa na kobiety, a raczej chodzi mi o takie podejście, które naprawdę no, jest w stanie odpowiednio wpłynąć na dziewczynę. Przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście zapraszam też do kontaktu, do rozmowy, jeśli chcesz się dowiedzieć coś więcej. No i to dzisiaj do północy, tak jak mówiłem, każdy kurs po, po sto dwadzieścia złotych, tam pod spodem macie linka, czy na ten numer konta na stronach możesz sobie wpłacić L T, tak? Okej, słuchajcie, czasami widzę, że faceci to często na szkoleniach, tak, czy na konsultacjach zachowują się tak, jakby chcieli, żeby im wszystko zbyt dobrze wyszło, tak? Czyli no, zachowują się w taki sposób, gdzie próbują z tą dziewczyną porozmawiać za wszelką cenę, podyskutować, zachęcić ją do siebie, e, rozmawiają z tą kobietą na takiej zasadzie, żeby mi tylko z nią wyszło. A generalnie takie podejście często będzie powodować, że ci właśnie nie wychodzi, tak? Więc wyciągnij sobie z tego odpowiednie ważne wnioski. W wielu przypadkach y, wasz problem polega na tym, że wam po prostu, że wy za bardzo chcecie i dlatego wam po prostu nie wychodzi. Jeśli ustawisz się mentalnie do relacji z kobietą w ten sposób, mi nie musi z nią wyjść, wcale ta relacja nie musi wypalić, ja nie muszę wcale już z nią się dalej spotykać, ja sobie do niej tak podchodzę z ciekawości, to się wszystko zmienia i kobieta cię zupełnie inaczej traktuje, ma do ciebie też inne podejście. Dlaczego? E, bo masz inne usposobienie do całej relacji czy, czy znajomości. Także wyciągnij z tego wnioski, przemyśl to wszystko. Oczywiście zapraszam do kontaktu, do rozmowy. Jeśli chcesz się więcej dowiedzieć, zrozumieć, pisz też do mnie na maila. Natomiast no, zasada numer jeden, zachowuj się tak, jakby ci nie musiało wyjść, tak? Brzmi to paradoksalnie, bo ktoś powie, no to po co w takim razie zagaduję, to, to po co ja z nią yy, rozmawiam? No słuchaj, po to, żeby sprawdzić, czy ci się spodoba. Ile czasu potrzebuję, żeby dojść do siebie po toksycznym związku? Ile czasu to zależy. No, jeśli weźmiesz się za siebie, zaczniesz do kobiet podchodzić i psychicznie się odpowiednio nastawisz, to niezbyt dużo.
Ale ym, jeśli będziesz facetem, który za dużo myśli o byłej dziewczynie, zastanawia się nad nią, no to bardzo często będziesz wracał do tych tematów. No i przez to też raczej szybko nie zapomnisz. Będziesz sobie główkował, czy to dobrze, że się rozstałeś, no i będziesz przedłużał swoje cierpienie. Czasami po prostu najlepiej jak najmniej myśleć o tym, co było i, i skupić się na tym, co, co tutaj będzie. Kurczę, ile tu samochodów przyjeżdża ze światłami włączonymi, mi wszyscy po oczach walą. Akurat jak, jak live'a zaczynam, ale tak to bywa. W takim miejscu sobie stanąłem. Eee, no właśnie, więc to jest też istotne, żebyś się nauczył zapominać o relacjach, które nie były dla ciebie odpowiednio wartościowe. Przemyśl to wszystko. Zawsze też możesz się do mnie zgłosić, możesz napisać, możemy porozmawiać, podyskutować dłużej na ten temat. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Zapraszam na konsultacje, ale czy szkolenia, gdzie możesz się podrywu na ulicy nauczyć, ale najbardziej istotne jest to, żebyś ty jako mężczyzna e, uświadomił sobie, żebyś sobie po prostu uświadomił, że najlepsza droga do tego, żeby osiągać wyniki z kobietami, to nie chcieć poderwać dziewczyny, <laughs> co brzmi paradoksalnie, ale tak to działa. E, ja to często widzę o, na tej zasadzie, że gość podchodzi do dziewczyny i mówi do niej na zasadzie cześć, no i już w jego głosie widać taką podnietę, sztuczność. Jak normalnie zagadasz, powiesz cześć, co tam słychać? Widzisz, inaczej to brzmi. Dwa różne komunikaty, a niby słowa te same, więc to jest bardzo ważne, żeby odpowiedni komunikat do dziewczyny wysłać. I jeśli też chcesz na nią odpowiednio wpłynąć, oczywiście dzisiaj walentynki, więc pewnie już się przygotowujesz do wyjścia ze swoją dziewczyną, a może już tam jakiś romantyczny wieczór zaplanowałeś. Natomiast pamiętaj, to jest też święto stworzone na potrzeby kobiet i, i tak naprawdę tego, żeby się poczuły doceniane, kochane. I, i tak naprawdę jeśli para się kocha, to, to nie musi obchodzić żadnych świąt, bo wystarczy, że ludzie są razem i że się rozumieją i że jest chemia, miłość. Równie dobrze możesz z nią spędzić walentynki oglądając w telewizji jakiś film wieczorem, a niekoniecznie chodząc, wydając, kupując coś, żeby poczuła się dobrze. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście łapeczkę do góry też warto zostawić, jak się zgadzasz. Natomiast tak jak mówiłem, jak chcesz w siebie zainwestować, potrzebujesz tej wiedzy, to dzisiaj do północy Każdy kurs po sto dwadzieścia złotych. Korzystaj. Mocna, wartościowa wiedza. Dobry podryw kropka T V. Nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Każdy przypadek jest inny. Mhm. No powiem tak, czy nie ma na to jednoznacznej mm, odpowiedzi? E, to zależy, no wiesz, to, to jakbyś powiedział, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to, jaka to choroba, no pójdziesz do lekarza i ci powie, czy masz grypę, czy anginę, więc nie gadaj głupot, no to tak naprawdę wiesz, no można diagnozę postawić, natomiast wiadomo, że część tych historii się różni detalami. A co jeśli takie podejście zniechęca kobietę? A skąd ty wiesz, że zniechęca? Właściwie cała sztuka w tym, żeby się dostosować do kobiety. Ja nagrałem się rano bardzo ważnego live'a, nie wiem, czy oglądaliście, ale tam mówiłem o tym, jak kobieta cię gotuje w coraz bardziej ciepłej wodzie. Jest to metafora tego, jak przechodzicie proces wciągania do relacji, także potem nie potrafisz zrezygnować z tej relacji znajomości. Wyciągnij sobie z tego wnioski, przemyśl. Oczywiście zachęcam do kontaktu też ze mną, do rozmowy. Pomogę Ci w Twoim związku, więcej zrozumiesz, znacznie więcej się też nauczysz. Pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Nie ma chęci na rozmowę i jest nerwowa. No to znaczy, że jakieś błędy popełniłeś, da się to często odwrócić, tylko trzeba wiedzieć, co zrobiłeś źle i teraz w jaki sposób w stosunku do niej podejść. Zgłoś się do mnie, pogadamy, porozmawiamy, więcej się nauczysz, jeszcze więcej zrozumiesz. Jak najbardziej Cię zapraszam do kontaktu. Zawsze ten sam, poza tym zawsze zainteresowanie, pasję i stawianie wyżej siebie. Co ma być dobrze, ja jestem najważniejszy w tej relacji, co innego jak masz kobietę i stawiasz ją na pierwszym miejscu, potem ona odchodzi i ty cierpisz. No zazwyczaj niestety tak to, tak to może wyglądać. Gdzie znajdę kontakt? Na stronie dobry podryw kropka t v. Jak wpiszesz tą słuchaweczkę, swój numer telefonu, to cię zadzwonię. Możesz też tutaj napisać na maila i podesłać mi swój numer telefonu. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l i, i wtedy też się z Tobą skontaktuję, to pogadamy i, i pomogę Ci etap po etapie naprawić tą znajomość czy relację. Jak najbardziej zapraszam oczywiście do kontaktu.
No, także tutaj też, też warto sobie to uświadomić, jak to już działa wszystko. Co jeszcze? Jakie jeszcze pytania mm, też z waszej strony się tutaj pojawiają? Kolejna sprawa. Jeśli jako mężczyzna y, chcesz zaskoczyć dziewczynę, jeśli jako mężczyzna chcesz ją intensywnie zaangażować w relację, to potrzebujesz wiedzy, jak na nią wpłynąć etap po etapie, jak na nią zadziałać, wykorzystując te patenty, o których ja mówię, nawet w takiej zasadzie, że pokazujesz, że masz dla niej mniej czasu, czy że jesteś y, facetem, gdzie musisz się o ciebie bardziej postarać, no wtedy faktycznie to wszystko dużo, dużo lepiej może wypaść. No ale to, to wtedy warto posłuchać sobie więcej moich materiałów pod spodem, skorzystać z nich. Będziesz po prostu bliżej prawdy. Oczywiście zawsze można do mnie pisać na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Yy, ważne jest to, żebyś jako mężczyzna po prostu też praktycznie się skupił na interakcjach z kobietami. Bo jeśli w praktyce mm, wykorzystujesz te nauki, wdrażasz to podejście, rozmawiasz sobie z kobietami z uśmiechem na twarzy, niejedna kobieta też się będzie bardziej wciągać, jeśli wyczuwa w tobie luz, a nie przymus do rozmowy. Jeśli kobieta widzi, że jest ważniejsza od wszystkiego, co posiadasz, to już jesteś przegrany w relacji. No zgadza się. To jesteś tak naprawdę na tym etapie faceta, który się prosi, który za bardzo się stara, który zbyt bardzo szuka z nią kontaktu. No niestety, bardzo często tak to może wyglądać. Dlatego przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Zapraszam do kontaktu, do rozmowy. Dużo więcej się nauczysz, jeszcze więcej zrozumiesz. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Możesz się tutaj do mnie zgłosić, możemy pogadać na ten temat o wiele więcej i poczujesz po prostu różnicę, jak wpłynąć na dany typ dziewczyny, jak ją tutaj intensywnie zaangażować w znajomość.
Kiedyś kobieta mi się rzuciła, że nie mam czasu, bo za dużo się siłowni poświęcasz. No, no ale widzisz, no jeśli ona nie szanuje twoich pasji, tego co lubisz, to ona nie kocha ciebie. No, kobieta, która cię kocha, będzie chciała, żebyś był szczęśliwy. Jeśli cię nie kocha i ona jest przejęta, żebyś tylko z nią czas spędzał, no to ona kocha siebie przede wszystkim, co już może pokazywać, że jest to kobieta dosyć narcystyczna. Dlatego przemyśl to wszystko, wyciągnij sobie z tego wnioski. Oczywiście zapraszam cię też do kontaktu, do rozmowy. Dużo więcej się nauczysz, zrozumiesz nie tylko. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Zgłoś się do mnie, pogadamy, porozmawiamy o twojej obecnej sytuacji w związku i też ci tam pomogę etap po etapie, nie? Natomiast, no tak jak mówię, to dzisiaj do północy warto sobie na te walentynki skorzystać. Każdy kurs po sto dwadzieścia złotych. Listę pod spodem wrzucam. Jeśli chcesz kilka kursów kupisz, no to wiadomo, ileś razy opłacasz ten link albo piszesz do mnie, to ci generuję linka do płatności. Ewentualnie jak nie możesz zapłacić, bo jesteś spoza Europy, to daj znać, yy, spróbujemy znaleźć jakieś rozwiązanie. Więc tak, to jest podstawa, stawiać siebie na pierwszym miejscu, bo jak siebie nie stawiasz na pierwszym miejscu i kobieta zawsze jest na pierwszym miejscu i zawsze ona jest ważniejsza, zawsze ona ma mieć lepiej, no to jak ty wypadasz przy tej kobiecie, tak? Zdrady się, zdrady się nie wybacza. Ale tak jak mówię, no, zaczynając rozmowy z kobietami w ciągu dnia, no te, teraz są walentynki dzisiaj, no to jak trafisz na kobietę, która nie ma faceta, to już jakby, wiesz, może pójść dużo łatwiej. Mm. No i przede wszystkim masz tą przewagę, że zagadujesz na ulicy w ciągu dnia, co jest nietypowe dla większości facetów, którzy się właśnie obawiają reakcji kobiet, tego, co kobiety mówią, jak reagują, co powiedzą, a ty tutaj etap po etapie z łatwością poznajesz sobie dziewczyny. Dlatego zgłoś się do mnie, porozmawiamy też. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l i etap po etapie też porozmawiamy, jak tutaj wpłynąć na dany typ kobiety, jak ją intensywniej zaangażować. Jeśli potrzebujesz tej wiedzy, sporo ciekawych wniosków można na tej podstawie wyciągnąć.
Dokładnie, facet to facet. Ale czasami, jeśli chcesz być facetem przy kobiecie, to też musisz przedstawiać męskie cechy osobowości. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście, jeśli chcesz się więcej dowiedzieć, zrozumieć, pisz na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. No i oczywiście zapraszam do kontaktu, do rozmowy. Dużo więcej się nauczysz, zrozumiesz, jeśli wykorzystasz techniki, o których mówię etap po etapie. Ale przede wszystkim warto sobie luz zaszczepić, a inaczej luz z kobietami trzeba wypracować. To nie jest tak, że ty się z tym rodzisz. Po prostu musisz nauczyć się, jakie działania przynoszą efekty, rezultaty z kobietami, a jakie tych efektów nie przynoszą, a tak naprawdę przynoszą działania, gdzie jesteś zadowolony z siebie, uśmiechnięty i kobieta też to widzi. Poza tym zawsze możesz tutaj się do mnie odezwać, znacznie więcej na ten temat też etap po etapie sobie zrozumiesz, także korzystaj z tej wiedzy. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Zdradzała od lat, tylko Krzyśka nie znam. A no widzisz, czyli rozpoznałeś zdradę dzięki moim materiałom. To tak często jest, że faceci oglądają, słuchają, a potem widzą, o, ona się dokładnie tak samo zachowuje. Czerwona flaga. Także lepiej się panowie mieć na baczności, niż niestety cały czas tutaj udawać, że jest dobrze, świetnie, wiesz, no możesz się okłamywać, że jesteś w dobrej relacji, tylko czy jesteś, czy coś z tego wyniknie, czy faktycznie ta znajomość jest taka dobra. Czasami miałbym wątpliwości, więc wiecie, lepiej sobie też uświadomić zawczasu, że jednak lepiej uważać, w jakiej relacji jesteś i co z niej do końca tak naprawdę wynika, bo, bo się można na minę wpakować. No. Będziesz wierzył w dobroduszność kobiety, w jej tutaj czarującą osobowość, a ona tak naprawdę, ona wcale tak naprawdę nie będzie w ciebie wierzyła. W to, żeby z tobą być, spotykać się i spędzać więcej czasu. Przemyśl to wszystko. Możemy też pogadać poza live'em na ten temat. To będziesz bliżej jakby tutaj prawdy, ale co do zasady, jeśli chcesz mieć efekty, sukcesy z kobietami, to musisz się stać facetem, który po prostu yy, Nie ma presji na wynik, no. Tak by to należało określić. Pomogę Ci w tym oczywiście, tak jak mówiłem dzisiaj rano już też, jak nie chcesz być ugotowany w cudzysłowie przez kobietę, zapraszam na szkolenia, na których się przełamiesz, zaczniesz podchodzić, poczujesz się panem sytuacji i wtedy możliwości o wiele większe. Czasami no, trzeba zwrócić uwagę też na to, że ja tą wiedzę zaktualizowałem od lat. Jak byłeś u mnie na szkoleniach, czy na szkoleniu parę lat temu, no to teraz też zmieniłem nieco podejście, więc możesz dzięki tej wiedzy znowu wyciągnąć nowe wnioski, więc zapraszam. Też zahartowanych w bojach tutaj kolegów, bo ta wiedza zmienia podejście, narrację. Pisz do mnie na maila, oczywiście też zapraszam do kontaktu. No i tak jak mówię, do dzisiaj do północy każdy kurs po sto dwadzieścia złotych, to sobie możecie pobrać. Też ten nowy kurs, jak wyleczyć dysfunkcyjną kobietę. Jutro powinna być premiera tego najnowszego kursu, jak motywować kobiety do relacji. Też polecam, bo uważam, że będzie świetny. Pozdrawiam, pa pa.